4 razy moje a to 1, moje c to 2m. Minus 6 do kwadratu to 36 i przypisuję sobie, no i zostawiam sobie minus 8m po lewej stronie, ponieważ dzielę przez liczbę ujemną. I teraz 30 i to do kwadratu minus i mam minus 2 razy to wyrażenie w nawiasie, to od razu 4. No i redukcja wyrazów podobnych. No i to jest moja delta. I teraz wstawiam ją sobie tutaj, czyli m kwadrat 4 razy moje a to 1 i moje c to 8. Minus 6 do kwadratu to 36. Minus 2a. Postępuję tak jak zwykle, tylko po prostu moje pierwiastki.